Słuchajcie, ostatnio stoję sobie w kolejce w sklepie. Za mną zatrzymuje się para, mężczyzna i kobieta. No i stoją, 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 stoją. Nagle kobieta sobie o czymś przypomina i mówi do partnera: kochanie, ty tutaj zostań, a ja skoczę do tamtej alejki i wezmę zajączka albo baranka. Na co partner przytomnie pyta, ale po co ci ten zajączek albo baranek? No jak to po co? Przecież idzie Wielkanoc! Bingo! Jak się domyślacie, w związku z tym, że zajączki i baranki bardzo mocno kojarzą się z Wielkanocą i często uważamy, że to są wręcz chrześcijańskie symbole Wielkanocy, to właśnie o tym porozmawiamy. Jakie są prawdziwe źródła tych symboli i czy aby na pewno są chrześcijańskie i katolickie? Zacznijmy od jaja, symbolu, który chyba najmocniej kojarzy się z Wielkanocą. Ale czy wiecie, że generalnie jajo w dawnych, dawnych kulturach było symbolem odrodzenia, nowego życia, zmartwychwstania natury na wiosnę? W tradycji słowiańskiej jajo było związane z kultem Boga Słońca. I znowuż, słońce do nas przychodzi na wiosnę. Jaryło wita wraz z równonocą wiosenną. Malowanie jaj jest zwyczajem zdecydowanie starszym niż chrześcijaństwo. Prawdopodobnie swoje korzenie ma z starożytnej Mezopotamii, gdzie pierwsze malowane jajka, czy tak zwane pisanki, pochodzą sprzed kilku tysięcy lat, czterech, pięciu tysięcy. I tam również jajo było symbolem odrodzenia, pomyślności i zwycięstwa dobra nad złem. Oczywiście tym złem jest ciemność, a tym dobrym słońce. Wiecie, że najstarsze polskie pisanki, które znaleziono na wykopaliskach na opolskiej wyspie Ostrówek, pochodzą z dziesiątego wieku i pochodzą z miejsca, które było kiedyś grodem piastowskim, zanim jeszcze przyszło chrześcijaństwo na ziemię polskie. I to są bynajmniej nie kurze jaja, tylko specjalnie wykonane z gliny i wapienia, mm, przypominające jajka ozdoby, które, no właśnie, niektóre z nich wykonano nawet metodą batikową, to znaczy, że pokryto woskiem i wyrzeźbiono tak zwane kraszanki. Wyobrażacie sobie, na ile to jest stary zwyczaj? Ciekawostką też jest, że na początku Kościół w ogóle zabraniał jedzenia jaj podczas Wielkanocy. No bo wiecie, to jest taki pogański zwyczaj. Zakaz został zniesiony dopiero w dwunastym wieku, ale przed zjedzeniem należało zmówić modlitwę.
Oprócz jajek w koszyczku wielkanocnym znajduje się również baranek. Dzisiaj baranek cukrowy, czekoladowy albo też upieczony z ciasta, ale chodzi o symbol. Symbol Chrystusa, bo jak tłumaczy Kościół, um, Chrystusa, który zmarł na krzyżu za nasze grzechy, przelewając krew. Jest to w pewnym sensie na pamiątkę pewnego wydarzenia, um, czyli oznaczania drzwi Izraelitów w Egipcie podczas niewoli egipskiej właśnie krwią baranka. Natomiast zwróćcie uwagę, że jest tutaj również sens złożenia ofiary. Chrystus zostaje złożony w ofierze, żeby odkupić grzechy ludzkości. A zwyczaj składania zwierząt hodowlanych bogom nie jest nowością. Jest obecny w wielu dawnych kulturach, niezależnie od przynależności religijnej, tamtejszej, ówczesnej, ani też współczesnej. Jest to zwyczaj uniwersalny i obejmujący cały świat. Większość dawnych kultur. Kultur mających po kilka tysięcy lat. A co do zajączka? Uuu, zając również na początku był w kościele kojarzony za persona non grata. Mówiło się, że jest grzesznikiem. Dlaczego? Bo za mocno kojarzył się z pogaństwem. Przypomnijcie sobie mitologię egipską. Była w niej taka postać jak Izyda, bogini miłości i ogniska domowego. I taże Izyda przyczyniła się do, uwaga, zmartwychwstania swojego męża Ozyrysa, który to, ponownie uwaga, przybrał postać zająca. Taka drobna inspiracja. Ale persona non grata zając był nie tylko ze względu na dawne wierzenia starożytnego Egiptu. Były też świeższe. Otóż zając był częstym towarzyszem bogini Ostary. Był bardzo często przedstawiany razem z nią. Ostara to jest staroangielska, starogermańska bogini wiosny, płodności, nowego sezonu wegetacyjnego. Hmm? E, zobaczcie, że nawet nazwa tej bogini, Ostara, Estera, Ostera, Nawiązuje, nawet nie tyle nawiązuje, jest źródłem dla angielskiej nazwy świąt wielkanocnych – Easter. To jest święto, dawne święto Ostary. A skoro mowa o świętach, to nie bez powodu Wielkanoc, której motywem jest odrodzenie, zmartwychwstanie, nowe życie, jest obchodzona właśnie wiosną. To się idealnie wpisuje w czas dawnych, przedchrześcijańskich obchodów, bo wiele kultur w tym czasie, w czasie wiosny, w czasie równonocy wiosennej obchodziło swoje święta. I to było zarówno Ostara, którą świętowali Anglosasi, Germanie, jak i nasze rodzime słowiańskie Jarygody. Święto płodności, święto nadchodzącej wiosny, święto właśnie odrodzenia. Żydzi obchodzili Paschę, która była dokładnie o tym samym. Nie bez powodu. Dawniej dla ludzi, którzy, którzy byli bardzo mocno związani z cyklami natury i bardzo mocno byli uzależnieni od humorów natury, zima była bardzo trudnym czasem. Zwłaszcza koniec zimy, kiedy były wyjadane wszystkie zapasy zgromadzone, wios- zgromadzone jesienią. Więc wiosnę witano jako, no właśnie, nowe życie. W sensie absolutnie dosłownym. Wraz z wiosną przychodziła nadzieja na to, że to życie potrwa dalej, że będzie co jeść. Dawniej słońce było niesamowicie istotne dla człowieka, bo oznaczało życie, oznaczało plony, oznaczało wyhodowanie zwierząt, które dawały ciepło, dawały ubrania, dawały jedzenie. Człowiek był niesamowicie zależny od cykliczności natury. Dlatego tak bardzo się cieszył na wiosnę i dlatego właśnie wiosną ustanawiał swoje święta. Współczesna Wielkanoc jest niczym innym niż nawiązaniem właśnie do tego dawnego świętowania. Chociaż dzisiaj już nie jesteśmy tak bardzo zależni od cykliczności natury, bo nieważne, czy mamy zimę, czy mamy lato, pracujemy w tym samym trybie od dziewiątej do siedemnastej w większości swojej, to dalej czujemy wraz z pierwszym podmuchem ciepłego wiatru, wraz z pierwszymi promieniami wiosennego słońca, czujemy właśnie to odrodzenie. Czujemy życie. Czujemy, że nam się chce. Chce działać, chce robić, chce się spotykać z ludźmi, chce się aktywności.
Tym jest właśnie wiosna, ta zakorzeniona, totalnie zakorzeniona w nas, jeszcze w takich naszych dawnych pogańskich genach. A byłabym zapomniała o lanym poniedziałku i śmigusie dyngusie. To tak jeszcze na zakończenie, bo oczywiście <laughs> motywem przewodnim lanego poniedziałku jest woda. Woda, która również w danych, dawnych kulturach była uważana za coś świętego, oczyszczającego. I oczywiście w sensie dosłownym, bo przecież ludzie kąpali się w rzekach, w wodzie, nie w błocie. Rzeka oczyszczała, woda oczyszczała, ale także oczyszczała symbolicznie. Zmywała zło, zmywała choroby, zmywała złe oko, zmywała uroki. Zobaczcie, że dzisiaj motyw oczyszczania poprzez wodę jest również wykorzystywany w chrześcijaństwie. A czym innym niż oczyszczeniem przez wodę, w tym starym, dawnym, pogańskim sensie, jest chrzest. Jest dokładnie o tym samym. O oczyszczeniu z grzechów poprzez wodę. Czym innym niż oczyszczeniem jest kropienie wodą święconą w kościołach. Jest tym samym. I dawniej polewanie kogoś wodą w lany poniedziałek było w pewnym sensie oczyszczeniem oczywiście. Oczyszczeniem z choroby, oczyszczeniem z no właśnie jakiegoś takiego uroku. Um, ale też zapewnianie w pewnym sensie powodzenia. I tu akurat wchodzi cały na biało śmigus, który dawniej był zwyczajem smagania ludzi gałązkami, ludzi bliskich, smagania gałązkami wierzbowymi albo leszczynowymi po nogach. To też miało oczyszczać. To też miało zapewniać powodzenie. Dyngus z kolei był zwyczajem obchodzenia znajomych, rodziny, krewnych w święta z podarkami. Składanie komuś wizyty i dostawanie również podarunków na drogę. Ktoś, kto nie wręczył swojego podarunku, Zostawał właśnie oblany. Trochę za karę, a trochę na błogosławieństwo. Potem te zwyczaje się połączyły ze sobą. Został śmigus dyngus, który dzisiaj znamy już po prostu pod nazwą Lanego Poniedziałku. Dlaczego, mm, dlaczego Kościół, dlaczego chrześcijaństwo korzysta z tych starych symboli? Bo o wiele łatwiej było te symboli, symbole przejąć i zaadaptować, nadać im nowe znaczenie, niż wyrugować ze zbiorowej świadomości ludzi. Te symbole są absolutnie ponadczasowe, są uniwersalne, są charakterystyczne i ważne dla wszystkich ludzi na świecie. Nie jest tak łatwo skasować tą zbiorową świadomość. I choć dzisiaj mówimy o wielkanocnych symbolach, to pamiętajcie, jakie jest ich źródło. Bo ich źródło jest ponadczasowe. To są na tyle mocne symbole, że nawet jedna z najmocniejszych religii świata nie była w stanie tych symboli skasować. Mogła je tylko przejąć i nadać im nowe znaczenie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.